Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób przeciąć na pół biszkopt. Można to wykonać za pomocą nitki bawełnianej, ustalając połowę wysokości, naprężając nitkę i w ten sposób przeciąć całe ciasto na pół. Istotne jest, aby odczekać około pół godziny, aby nasze ciasto ostygło. I w ten sposób przesuwając, zobaczcie, możemy przekroić całe ciasto. Inna opcja to taka, że bierzemy ostry nóż, może być mokry, i w ten sposób przykładamy i na przykład na jakimś obrotowym naczyniu, talerzu po prostu kręcimy. Zobaczcie, w ten sposób. Ważne, żeby nóż był ostry, żeby bez problemów ciasto wchodziło. Gdy już natniemy zewnętrzną warstwę, coraz głębiej nóż już wchodzi i po chwili będziemy mieli dwie równe warstwy. I teraz istotna rzecz, jeżeli chcielibyśmy, to moglibyśmy w tym momencie zakończyć i skorzystać z naszej nitki. Ok, przeszła nitka, to mamy pewność, że całość jest możliwa teraz już do podniesienia i nałożenia masy. Najlepiej skorzystać z takiej łopatki i podkładki, tak aby nie uszkodzić tej górnej warstwy, którą będziemy podnosić. Wsuwamy delikatnie mikrowibracje. O, w ten sposób i proszę bardzo, gotowe. Mamy dwie połówki, tu możemy nałożyć sobie już od razu. Skosztujemy, mm, bardzo dobre, masę, co tam oczywiście chcemy. Następnie nakładamy i gotowe. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam. Jeżeli macie jakieś inne metody, to dajcie znać. Ta jest skuteczna i jak widzicie bardzo prosta. Czyli nóż i nitka dla pewności. Ewentualnie sama nitka, ale trzeba to dokładnie, precyzyjnie robić i kontrolować, czy z obu stron, obydwu stron wysokość jest taka sama.
Taka obrotowa taca bardzo pomaga, dzięki temu możemy trzymać nóż i równą wysokość cały czas kontrolować. Tak więc jak widzicie, jest na to kilka sposobów. Trzymajcie się, cześć Wam!